Ok, słuchajcie, kochani, wybraliśmy sobie tą Astrę, tak, w poprzednim filmie. Czyli mamy ją tam kwota dziewięć tysięcy dziewięćset. Słuchajcie, teraz to, co powinniśmy zrobić, zanim tam pojedziemy sobie zobaczyć ten, ten samochód, to, to poprosić, poprosić kupującego, żeby dostarczył większą, bardziej pełną historię samochodu. No i oczywiście zacząć od, od, od numeru V I N, tak? Czyli po prostu, jeżeli mamy to ogłoszenie, to, to sobie klikamy do, do tego, tego sprzedającego, żeby nam wysłał numer V I N, bo ja na ogłoszeniu tutaj nie widzę. Ja się przełączę na przedni aparat i zaraz sobie obejrzymy to dalej. Ok, jesteśmy, słuchajcie, na, na naszym ogłoszeniu. Zobaczcie, z tych wszystkich ofert to wybraliśmy sobie jedno, tak, bo no to normalny, tam prosty samochód. Astra H jest takim samochodem. No sobie go już obejrzeliśmy, tak, jak on tam wygląda. Wygląda dosyć, że jest cały. To takie typowo Astra H przed liftem. Przed liftem. No ja już to wam pokazywałem. Te siedzenia to one są tutaj. Widać, że to są już auto yy, zmęczone. No to jakieś takie, jakiś tam tablecik sobie założył sprzedający. Wygląda to tak sobie, powiem szczerze. No to siedzenia to one, one mają tendencję takiego, do takiego zabrudzenia się. Popatrzmy, czy to jest jeszcze coś. Nie. Silnika już nie widać. Ciekawe dlaczego. No co my tu mamy? jeden sześć, sto pięć koni. Yy, dobra, to, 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 to. Aha, patrzcie, numer, mamy numer V I N. Dobra, podany numer V I N. Klikamy sobie. Kopiujemy ten numer V I N. I wpisujemy sobie w internecie sprawdź V I N, tak.
Darmowe sprawdzanie V I N zrobimy, bo ja tutaj nie będę płacił teraz za to. Wklej. Nie wiem, czy to widać, czy dobrze widzicie. Może trochę odjadę jeszcze się z, z kamerką. O, w ten sposób. I klikamy sobie sprawdź V I N. I nam system teraz sobie nie szukał. <clears throat> No i mamy podane, że to jest Opel Astra. Co my tu jeszcze mamy? Opel Astra. No i zobaczcie, ja kiedyś dałem pięć dych, ale jak chcecie, jak chcecie to sobie wydrukować, to musicie zabulić siedem dych. No i powiem wam tak, że lepiej, lepiej to, tą kwotę sobie zapłacić tutaj, tam te siedemdziesiąt dwa złote, yy, niż się wbić na minę. No, no, no kupno auto, no to zawsze to jest jakiś tam koszt, także tego nie unikniecie. Tutaj widzę, coś tam jest o tym samochodzie. Bardzo, bardzo tutaj nam to mało pokazało, bo ja wiem, że są jakieś portale, które więcej pokazują. A może tu spróbujmy. Klikamy sobie numer V I N. Jeśli myśli nam, to mamy trzydzieści siedem złotych. No i tak to należy, zobaczyć, czy trzeba, trzeba to zrobić. No jak się szuka samochodu, to, to trzeba zacząć od V I N-u i to, to jest taka podstawowa weryfikacja samochodu. Tutaj też sobie coś sprawdzimy, czy nam pokaże. O, widzicie, sobie przelatuje.
Zobaczmy, czy on mi coś tu pokaże. Ja sobie kliknę na mój e-mail. No, wszędzie chcą kasę, no niestety, także tego nie unikniemy, widzicie. Także słuchajcie, musicie zacząć koniecznie od winu, bo bez tego to tam nie ma co w ogóle samochodu kupować. Oto baza, może sprawdzimy. Wklej win. Nie, on w tej chwili sobie szuka też informacji, słuchajcie, o naszym potencjalnym zakupie. Opel Astra pokazuje, że no też chcą kasę, także no musimy, musimy zapłacić przy, przy weryfikacji, wybrać sobie w miarę dobry portal. Coś tu, coś tutaj jest, widać, także w ten sposób należy, słuchajcie, działać, żeby ten win sobie po prostu ściągnąć i, i to sprawdzić. Ja się przełączę na przedni aparat yy, i kończymy zaraz sobie odcinek. Yy, no, hej wam, jestem z, powrot, z powrotem, także myślę, że ten yy, odcinek, co ja zrobiłem, to wam jakoś tam pomoże. Yy, generalnie ten win to jest bardzo ważny, bo yy, bardzo często tak jest, że, że ta historia już jest gdzieś tam od początku, jak auto gdzieś tam jeździło, po, po tym, po za granicą, czy, czy u nas w, w ubezpieczonych, jeżeli miało jakiś tam wypadek, no to takie historie są. Jeżeli historia jest bardzo na przykład stara, koń, urywa się przed dziesięcioma laty, no to też trzeba wziąć pod uwagę to wszystko, bo przez te dziesięć lat to mogło się uu, tam zdarzyć niesamowicie i yy, wiele. Także jeszcze raz powtarzam, <laughs> samochody to są, słuchajcie, To jest loteria, kupno z używanego to jest loteria. Naprawdę wybrać sobie, nie, nie kupować pierwszego lepszego, tak, tak jak ja Wam pokazałem teraz, że jeden nam, jedno auto się pokazało, jedziemy, kupujemy. Nie. Zostawiamy na razie i sobie sprawdzamy. Jeżeli to tam jest tak, że tam już te siedzenia są zniszczone, no to to reszta samochodu, to powiem Wam, nie będzie co zbierać. Także nie kupujcie takich, takich wyeksploatowanych pojazdów, bo to nie ma sensu. Także pamiętajcie o tym winie i, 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 i żeby to zawsze sprawdzić. Także musicie tam zapłacić sobie koło tych pięciu dych i, i, i wtedy coś będzie więcej wiadomo. Niestety zakup samochodu, no to jest, to jest koszt i trzeba go ponieść, zrobić jakiś tam budżet na to rozpoznanie. No i tak to w praktyce wygląda. Także jak Wam się podobał ten materiał, dajcie łapkę do góry, zróbcie suba mojego kanału i na razie się trzymajcie. Hej.